Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym odcinku dowiemy się, w jaki sposób możemy przesuwać funkcje wymierne, ale też dowiemy się, jak poznać, że jakaś funkcja została przesunięta, o ile i w którą stronę. No dobra, no to zacznijmy od takiej podstawowej funkcji wymiernej. Ja wezmę na przykład f od x równa się 2 przez x i mówiąc podstawowa, mam na myśli liczba podzielić przez x. W tym wypadku wzięliśmy 2 przez x, narysujmy sobie wykres. Ja wezmę takie punkty x minus 4, minus 2, minus 1, 1, 2 i 4. No i tutaj kolejno to tak. Dla minus 4 minus 1 druga, dla x równego minus 2 wyjdzie y równy minus 1. No i później tak, minus 2, 2, 1 i 1 druga. No dobra, zaznaczmy sobie to. Ja tutaj to zaznaczę kolorem żółtym, chociaż <laughs> prawdopodobnie jak już wszystko będziemy zaznaczać te funkcje i je przesuwać, to zrobi się drobny galimatias, ale mam nadzieję, że jakoś to będzie czytelne. Ale krótki wstęp teoretyczny, który musimy teraz zrobić, to w ogóle o co chodzi z tym przesuwaniem, jak to wpływa na wzór. I ja Wam podam trochę bardziej złożony wzór na funkcję wymierną. W tym wypadku będzie to a podzielić przez x, ale dodać p i dodać później już q poza ułamkiem. Więc widzimy, że można dodać jakąś liczbę do mianownika, ale można też już do całego ułamka coś dodać. I to, co jest dodane bądź odjęte w mianowniku, odpowiada za przesuwanie lewo-prawo, a to, co jest dodane już do całego ułamka, odpowiada za przesuwanie góra-dół. A w jaki sposób? No to zaraz się przekonacie. Weźmy taką funkcję. G od x równa się 2 podzielić przez x, odjąć 3. Więc tak, pierwsze, co trzeba rozpoznać, to jaka jest ta najbardziej podstawowa funkcja i w tym wypadku jest to 2 przez x. No ale mamy też odjąć 3, więc jest jakaś manipulacja góra-dół. I jeżeli odejmujemy, no to przesuwamy tą funkcję w dół. Dlatego każdy z punktów funkcji 2 przez x po prostu przesuwamy o 3 na y w dół i na czerwono zaznaczmy tę funkcję. Zobaczmy, że tutaj parę rzeczy się przesuwa. Ważna rzecz, przesuwają się też asymptoty. I oczywiście przesuwając góra-dół przesuwamy tylko asymptotę poziomą, ale przesuńmy ją o 3 w dół, żeby przypadkiem ta funkcja wymierna nie zaczęła nam schodzić poniżej asymptoty. No to by była porażka. To tak, tutaj dziedzina to są liczby rzeczywiste bez zera. Zobaczmy, że w związku z tym, że nie przesunęliśmy tego lewo-prawo, to dziedzina w ogóle się nie zmieniła, bo ona dotyczy xów. Ale zmienił się zbiór wartości, czyli dostępne y. Teraz już 0 jest jak najbardziej dostępne, ale asymptota pozioma jest na poziomie minus 3.
I właśnie to jest y, którego nigdy nie osiągniemy, więc zbiór wartości to są liczby rzeczywiste, ale bez minus trójki. F tutaj oczywiście, jeżeli mówimy o monotoniczności, jest malejąca i dla x-ów od minus nieskończoności do zera i od zera do nieskończoności. I zobaczmy, asymptoty, które chcielibyśmy wypisać, to pionowa x równa się 0, tu nic nie zmieniło się względem funkcji 2 przez x i pozioma y równa się minus 3. Nie y równa się 0, a minus 3, bo przeszliśmy w dół o 3. I możemy też napisać, o jaki wektor została przesunięta podstawowa funkcja 2 przez x. I pierwsza liczba w tym wektorze to ile na x-ach, no to na x-ach w ogóle nie przesuwaliśmy, czyli 0, a druga to ile na y-ach. No na y-ach w dół o 3, więc minus 3. Zatem wektor, piszemy go w nawiasach kwadratowych, to jest v równa się 0 i minus 3. Oddzielamy te dwie liczby przecinkiem. Zaraz krótko też wyjaśnię, dlaczego my się w ogóle bawimy w coś takiego, że mamy funkcję, potem ją dopiero przesuwamy. Czy nie moglibyśmy od razu tego narysować? No ale poczekajcie jeszcze chwilkę, może jeszcze następny przykład. Mamy funkcję h od x równa się 2 podzielić przez x minus 1. I tu znowu podstawowa funkcja to jest 2 przez x, ale jest jakaś manipulacja na mianowniku, czyli przesuwamy lewo-prawo. I tak jak poza ułamkiem minus oznaczał przesunięcie w dół, <laughs> no to tu jest na odwrót. Jak mamy minus 1, to nie przechodzimy w lewo, czyli w stronę ujemnych xów, ale w prawo, w stronę tych wyższych xów, w tym wypadku o 1. Ja na zielono tutaj narysuję, każdy punkt przesuwam o 1 w prawo, no i wypiszmy te podstawowe rzeczy. Zobaczmy, że dziedzina się zmieniła, bo asymptota, która się przesunęła, to asymptota pionowa. Pamiętajcie o tym, zawsze jak przesuwacie, to nie tylko punkty, ale też asymptoty. Dziedzina to liczby rzeczywiste bez jedynki, no zbiór wartości nie uległ zmianie, bo nie było przesunięcia góra-dół, są to liczby rzeczywiste bez zera. Funkcja jest malejąca dla xów od minus nieskończoności i zobaczmy, tu do jedynki, bo nastąpiło przesunięcie i od jedynki do nieskończoności. Asymptota pionowa w tym wypadku wynosi x równa się 1, a pozioma y równa się 0. I wektor, o który przesunęliśmy, to v 1, 0, bo o 1 na plusie przesunęliśmy na x-ach. I tak jak mówiłem, krótko powiem, dlaczego w ogóle najpierw określamy podstawową funkcję, rysujemy ją, a dopiero później ją przesuwamy. No bo tak, jeżeli byśmy narysowali podstawową funkcję i wybrali symetryczne punkty, to na pewno będziemy wiedzieli, jak mniej więcej wygląda taka funkcja i później przesuwając ją, niczego nie pominiemy.
Ale jeżeli chcielibyśmy od razu przesuniętą funkcję narysować i wybierzemy złe punkty, na przykład takie, które nie określą nam, gdzie jest asymptota, nie będziemy wiedzieli, gdzie jest te przejście między funkcją w tym wypadku w lewym dolnym rogu, w trzeciej ćwiartce i w prawym górnym rogu, w pierwszej ćwiartce. No jest duża szansa, że po prostu któreś punkty pominiemy, a jeżeli narysujemy podstawową funkcję za pomocą tych symetrycznych punktów, czyli tak jak tu minus 4, minus 2, minus 1 i później 1, 2, 4 i później ją przesuniemy, to nie ma szans, że jakaś część wykresu nam się zgubi i nie będziemy wiedzieli, jak to narysować. I w sumie to jest coś, co ja polecam w przypadku każdej funkcji. Czy to funkcja kwadratowa, czy logarytmiczna, trygonometryczna, chociaż to już bardziej na rozszerzeniu, to zawsze polecam rozpoznać, jaka jest ta najbardziej podstawowa funkcja, a później dopiero robić jakieś przekształcenia. No dobra, no to przejdźmy dalej, bo jeszcze nie spróbowaliśmy zrobić przesunięcia naraz i w osi x-ów, i y-ów. Przypominam, funkcja podstawowa to jest f od x równa się 2 przez x. No i weźmy taką funkcję t od x równa się 2 podzielić przez x plus 2 dodać 1. Od razu widać, że podstawowa funkcja to jest 2 przez x, ale też widać, że i w mianowniku jest zmiana, i na zewnątrz dodajemy jedynkę. No to tak, w mianowniku jest plus, więc idziemy w ujemną stronę x, bo tu jest na odwrót, czyli w lewo o 2. No a na zewnątrz mamy jeszcze plus 1, tu jest normalnie po prostu o 1 w górę. Narysujmy sobie podstawową funkcję na zielono narysowałem, tą przesuniętą narysuję na czerwono. Każdy punkt przesuwamy o 2 w lewo i o 1 w górę. I pamiętajmy, asymptoty też przenosimy. O 2 w lewo i o 1 w górę. W tym wypadku bardzo dużo się zmieni, bo tak, dziedzina to są liczby rzeczywiste bez minus dwójki, przez to, że nastąpiło to przesunięcie. Zbiór wartości też się zmienił, bo jest przesunięcie na y, są to liczby rzeczywiste bez jedynki. Tutaj zobaczcie, asymptoty po prostu nam określają, co trzeba wyrzucić. Funkcja jest malejąca dla xów od minus nieskończoności do minus 2 i od minus 2 do nieskończoności. I mamy też asymptoty. Pionowa to jest x równa się minus 2, a pozioma y równa się 1. I wektor, o który przesunęliśmy funkcję 2 przez x, żeby otrzymać tą funkcję t od x, to minus 2, 1. A zatem tak krótko podsumowując, jeżeli chcemy narysować jakąś bardziej złożoną funkcję wymierną, to ja polecam rozpoznać, jaka jest funkcja podstawowa, narysować tę funkcję, a później po określeniu, jakie jest przesunięcie, no to sobie po prostu każdy z tych punktów, które wyznaczyliśmy, przesunąć, ale też przesunąć asymptoty, żeby przypadkiem wam ta funkcja nie poszła dalej niż powinna. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.